Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. Dawno nas nie było, to znaczy mnie. <laughs> Wy dostawaliście regularnie odcineczki. No i cóż, to chyba w tym momencie też ponagrywam sobie 3 jakieś na zapas, żeby gdzieś tam na cały tydzień były te odcinki. Także jeżeli nie będą z odcinka na odcinek wprowadzane zmiany, które mi proponujecie, to oczywiście już macie na to wytłumaczenie. No i tak, w ostatnich odcinkach dostałem parę komentarzy, na przykład od Wojtka, żeby nie sprzedawać surowców, co jest w sumie logiczne, ponieważ te surowce tak czy inaczej prędzej czy później nam się też przydadzą. O, i teraz tak, Wojtek, ty prosiłeś, żeby po pierwsze, zaraz ogarniemy te magazyny, o których wspominałeś, po drugie, o, jak dobrze pamiętam, kurde nie, myślałem, że jesteś myśliwym. A kim jesteś, Wojtku? O, czy ja mogę zobaczyć jakoś listę ludziów? Byłoby fajnie. Na pewno Wojtek żyje. Kwestia tego, gdzie. Chata zbieracza. Wojtek, no proszę, jesteś zbieraczem niemyśliwym. No dobrze, niech będzie. I teraz tak, chciałbym zobaczyć, gdzie mieszkasz. Co to jest za znaczek? Tutaj mieszkasz w schronie. I teraz tak, chciałeś, żeby jedna z kobiet nazywała się, jedna z kobiet, z którymi mieszkasz, nazywała się Natalia. No dobrze, niech będzie. Niech i tak to się stanie. Zamiast Solany mamy Natalię. Tylko chciałbym... O, zaznacz się. Natalia. Proszę bardzo. Mieszkasz ze swoją wybranką od dzisiaj, także... Natalia chyba też jest zresztą... Właśnie, też jest zbieraczką. Także się dopełniacie swego rodzaju. No dobrze, przejdźmy dalej. W takim wypadku do tych może nieszczęsnych magazynów, ponieważ rzeczywiście o ile w zagrodzie nie ma nawet opcji składować magazynu, tak w składowisku już niestety jest. Nieprzetworzone materiały, ale tu jest wszystko odklepane. Także i tak nie powinny tutaj trafiać, jeżeli chodzi o żywność. Zobaczmy, czy jestem w stanie zobaczyć, gdzie jest żywność składowana. Ty, buduję, pom, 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 pom. Nie, nie jestem w stanie w ten sposób zobaczyć. No ale jeżeli chodzi o jakieś budynki magazynowe, magazyny, cześć Michał, to tutaj wydaje mi się, że to tak czy inaczej w składowisku nie jest magazyn. O, może jeszcze tu. Nie, też zostało odznaczone, także to już w pewnym stopniu jest na pewno zautomatyzowane przez grę samą w sobie.
Dobra, także pierwsze rzeczy, które miałem zmienić, to zrobiłem to. Także jest fajnie. Następna rzecz. Potrzebujemy troszeczkę więcej desek. Swoją drogą, kurczę, dziwnie wygląda ta palisada, ponieważ ma podpory z obu stron. Wydaje mi się, że lepszą opcją na przedstawienie palisady byłoby podpory tylko od wewnętrznej strony. Chociaż ciężko wtedy określić, która jest strona wewnętrzna, która zewnętrzna. Nieważne, <laughs> nie idźmy dalej tym tropem, bo już za dużo, za dużo, za dużo myślę o tym. No dobra. O, jeszcze na szybko zerknę, czy coś tutaj powinienem zrobić. Właśnie, a propos wolnych ludzi, czyli tych nieszczęsnych robotników, zostało mi wytłumaczone, że rzeczywiście robotnicy, o ile nie mają na chwilę obecną nic do robienia, to oczywiście stają się robotnikami, czyli gdzieś tam są dysponowani na tymczasowe stanowiska. Handlarz nadjeżdża, także fajnie. Nie, to jest wagon. Myślałem, że to jeden odjechał, ale nie, całe szczęście nie. No dobra. Jeżeli chodzi o same surowce, na pewno potrzebujemy dość dużo desek i to będzie bardzo nam potrzebne. Młyn już powinien przerabiać. Piekarnia. Gdzie jest piekarnia? Jeszcze szewca. Gdzieś tutaj, zdaje się, stawialiśmy. To jest wagonownia? Nie wiem, czy tak to się nazywa. Ja to tak nazwę. <laughs> Nie dorążmy tego. Piekarnia dalej jest budowana, także już niedługo będzie pożywienie również ziaren, co mnie bardzo cieszy. Pokaż kotku, co masz w środku. Beldar, handlarz, handlarzu. Handlarzu mój miły. Jeżeli chodzi o zioła, moglibyśmy tobie sprzedać, tylko ty je chcesz sprzedać nam, także to też nas nie ustawia. Jeżeli chodzi o buty, no i skórzane płaszcze, no raczej tym nie będziemy handlować. Co najwyżej w przyszłości odzież lnianą. Tylko jak teraz bym kupił odzież lnianą, to myślę, że wszyscy by się na nią rzucili, a później by im brakowało, jakbym nie był w stanie zapewnić ciągłych dostaw tej odzieży, także tym też się nie będziemy zajmować. Garbarnia. Kurczę, ja tą garbarnię, wiecie co, chyba usunę, bo zanim ja zapełnię dwie garbarnie, to trochę minie. Tak, zbóżmy. Bo to bez sensu, żeby ona tu stała. Nie mogą pracować brakujące ziarno. No dobra, a jak wygląda teraz? Co tu się stało? Nawiezione kompostem. O proszę! Kiedyś, jeszcze jak wcześniej graliśmy, chociażby nawet w sezonie drugim, który w sumie był zaraz po pierwszym, nieważne. Jeżeli chodzi o pola i kompost, gra kazała wybrać ręcznie, które pole chcemy nawieść. A to jest dość ciekawe.
No fajnie, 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 że teraz robi to sama gra. Chociaż no, przez to trochę gra, nie wiem, traci tego czegoś. Nie wiem. <laughs> Chyba wiecie, o co mi chodzi. Tak mi się wydaje. No dobra, panie kupiec, ty jesteś dalej tym jednym kupcem, to w sumie nas nie za bardzo interesujesz. To już zostanie usunięte tutaj. Czego ty potrzebujesz? Chorzy pracownicy. Chorzy pracownicy, chata uzdrowiciela niestety kosztuje również. I tutaj mówię... Okej, coś mi się zwiesiła gra. Dobra, jesteśmy z powrotem, tak mi się wydaje, taką mam nadzieję trochę. Teraz tak, jeżeli chodzi o to, chata zbieracza. Tutaj ty jesteś chora. Jeżeli chodzi o te całe choroby, niestety, ale jak dobrze kojarzę, udogodnienie usługi, szkoła świąteczny słup, to by mogło być fajne, bo to podnosi dość mocno atrakcyjność. Właśnie dom uzdrowiciela jest fajną opcją, to prawda, bo gdzieś tam leczy naszych ludzi, tylko że problemem jest ten koszt miesięczny. My nawet tego nie jesteśmy w stanie obecnie pokryć. Mamy... O proszę, nawet kompostownia wymaga złota. Także no już wiecie dlaczego <laughs> tego póki co nie zrobimy. Niestety musicie, moi drodzy mieszkańcy, polegać na własnym systemie odpornościowym. Niestety nie wspomogę was, przynajmniej na chwilę obecną. Dobra, kolejne mieszkania też przydałoby się gdzieś tam sobie w międzyczasie tworzyć. Zróbmy to jakoś może tak. Tak, tak, tak. To też jest fajna opcja. Tak, tak, pan tik, tak. Pod N-ką mamy drogę. Tu poproszę. Poproszę drogę. Dobrze, kolejny kupiec. Witaj, kupcu. Nie, nie ty. Atka. Witaj, Atko. Swoją drogą to chyba też poprawili, bo przedtem, żeby było tych choćby dwóch kupców, było trzeba dużo więcej osiągnąć. Mamy ciężkie narzędzia, które chciałbym kupić, aczkolwiek nie wiem, czy póki co znajdę im zastosowanie. Właśnie, czy świece będziemy mogli już zacząć wytwarzać? To jest bardzo dobre pytanie, na które również chciałbym poznać odpowiedź. Tak samo ceramikę. Glinę już generalnie mamy. Glina będzie wydobywana. W sumie dajmy dwie osoby, zawsze to trochę szybciej będzie robione dzięki temu. O, dobra, zobaczmy. Jeżeli chodzi o wosk, bo to bodajże z wosku się pszczelego tworzy świecę. Troszkę już tego mamy, także moglibyśmy na tym poziomie też coś podziałać. Zasoby, to chyba będzie w zasobach. Wydaje mi się, może w usługach.
Garncarz, tkacz świecami. Sklep ze świecami. Witamy serdecznie. Nie wpływasz bezpośrednio na atrakcyjność, ale też zbyt blisko nie chcę stawiać ciebie naszego rejonu mieszkalnego. No i problem się pojawia z deskami, moi mili. Budynek stanął w płomieniach, z tym to sobie poradzą raczej. Improwizowany tartak. Tak, poprosimy jeszcze jedną osobę. I teraz tak, drwal to nie jest to, czego chcę. Bardziej by mnie interesował właśnie budynek nie zbieracza, nie tartak. Chata zbieracza. Gdzie my postawiliśmy to? O właśnie, obóz pracowniczy i może tutaj by się przydało jeszcze jeden obóz postawić. Albo gdzieś w ogóle w innym rejonie. I drugi wagon. Drugi wagon też byłby fajną opcją, tak mi się wydaje. Dobrze, zróbmy to w ten sposób. Zobaczę tylko, jak wygląda. Z robotnikami póki co jest ok. Nie powinno to stanowić zbyt dużego problemu. No dobrze. Obóz pracowniczy, poproszę. Postawimy to tutaj. Jest to dość daleko od rejonów, gdzie zwykle mieszkamy. Będzie to przy cmentarzu, jak w razie czego będą mieli blisko. <laughs> Oczywiście nie życzę im niczego, żeby nie było. Idźmy dalej. Tak, to chciałbym, żeby może gdzieś tutaj było przeprowadzone bardzo ładnie. I teraz tak, kolejna rzecz to będzie zapewnienie wody w tym rejonie. Wydaje mi się to dość fajną opcją. To będzie... No dobra, zrobimy to w tym miejscu jak tak. Może tutaj. Kurde, nie. Żadna z tych opcji nie jest fajną opcją. To nie, to na razie to zostawimy. I teraz z racji na to, że chociaż nie, chciałem postawić przez chwilę ten tymczasowe schronienie, ale kurczę, wszystko tak bardzo zbite robimy. Co jest w sumie fajną opcją, no ale wiecie, nie bardzo wymaga to od nas działań tego typu. Dobra, gdzie jest twój rejon, kolego? Tutaj był twój rejon, dobrze. Dziecko dorosło, bardzo nam miło. Witamy, witamy. Tutaj jest ten myśliwy. Kurczę, nie podświetla mi się, który jest od którego. Bez sensu, czasem to dziwnie działa. Dobra, trudno. To usuńmy to. Okej. Ty też tutaj działasz. Gdzie są te dziki? Powiedz mi, Gro, gdzie są dziki? Bo dzik jest dziki, dzik jest zły. Jego mięso jest za to smaczne. Pan myśliwy, idź dalej.
Pozwiedzaj sobie dalej, kolego. No o, tu aż pobiegły, zawędrowały. Dobra, czyli to będzie się przesuwać coraz dalej w takim wypadku. To zrobimy może w ten sposób. Drapieżniki atakują. Gdzie? O, znikło. Nie usunąłem tego, żeby nie było. To nie była moja wina. Teraz tak, tutaj wy ustawcie to. Bardzo bym prosił. Drzewo, tylko drzewa. Więcej nam nie trzeba. Dodatkowe osoby. No i jeszcze ten wagon nieszczęsny też bym chciał postawić, bo będzie to dużo lepiej wtedy funkcjonowało. Pytanie, gdzie był ten wagon? Szczurołap, świąteczny. To chcę, to chcę, to chcę, to chcę. Tylko trzeba 105. A, mamy w sumie. Okej, mamy. Fajnie, fajnie. I w sumie to nie wymaga jakiejś super dużej ilości materiałów. Dobra, zróbmy to tutaj. Na razie jednak. O, to najpierw zróbcie to. Chociaż też nie wiem, czy jest... Nie, dobra. <laughs> Trochę się zamotałem. Nie, mogą to budować z tego względu, że i tak nie potrzebują tych samych surowców na jedno i drugie. Także na spokojnie, niech tak będzie. Gdzie ty, kolego, idziesz? Wóz transportowy, miejsce magazynowe. Przeniesione w tym miesiącu, dobra. Dużo kłód, to jest fajne. Przede wszystkim kłody wozisz, także to mi się podoba. Dobra, magazyny, ty, spichlerz. Spichlerz może być też fajną rzeczą. No i spichlerz chciałbym w jakimś stopniu przynajmniej obudować. Żeby w miarę możliwości nie był podatny na ataki. Może tak w rogu by tutaj wcisnąć go gdzieś. Tu będzie w przyszłości jeszcze jedna wieża łucznicza. Ale tu myślę, że mógłby być. Co prawda nie jest przy drodze, ale no już trudno. Bywa. Shit happens. No to będzie dobra opcja. Tylko no dalej te cholerne deski, tak? Dobra, wracając. Oj, zajewik, skarbiec. Skarbiec to nie stać nas. Warsztat kołodzieja. Warsztat kołodzieja postawimy drugi może gdzieś tutaj. Ale to też deski cholerne, no. 10 napastników. Gdzie to jest w ogóle? Nie wiem, gdzie mnie to przeniosło, szczerze. Cyk. Idźcie.
Wracajcie, gdzie oni atakują? Cyk, cyk, dalej gdzieś to tak z dupki troszkę. Okej, tu na dole. Czyli niech oni wszyscy idą sobie tutaj. W miarę możliwości. Czy ludzie są już schowani? I gdzie idą te ziomeczki? To jest też dobre pytanie. O, tutaj. Welcome. No dobra, ale z tym sobie poradzili. Jeszcze nie wiem, gdzie teraz 7 napastników atakuje, 3 zostało zabitych. A ja nie widzę, kurde, gdzie oni są. No jak bum, cyk, cyk. To mnie dalej wyrzuca gdzieś w ogóle tak z dupki troszkę. Dobra, 4. Paru tam się zablokowało w ogóle. Także nie wiem, czy oni w ogóle przyjdą. Tyle dzieci dorosło. Wspaniale. Kolejne dzieci dorastają. Super, super. To jest to, co chcę widzieć. Dobra, niech na razie to działa w ten sposób. No bo tam gdzieś się zablokowali, to pewnie gdzieś tam zespawnują się prędzej czy później. To na razie jeden napastnik atakuje mieszkańców tutaj. O wy! Owy, owy, no dobra. Tak to się, koledzy, nie będziemy bawić. Idziecie wszyscy. Pospolite ruszenie, rzekłbym poniekąd. Dacie radę. Frajerzy. Dobrze, 12 osób. Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej wszystkich przygarniemy. Wspaniale. Czy to było więcej niż jeden atak? No dobra. Pięknie. Mąka też została u nas, co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. Osada została napadnięta. Liczebność ataku 10, zabici napastnicy 10, zabici mieszkańcy 0, 0, zrabowane przedmioty brak. Bardzo fajnie. Do osady przybyli nowi mieszkańcy, to też nas bardzo cieszy. 5 miesięcy żarełka to jest mało. To jest bardzo mało. Co tam się dzieje? Jeszcze jeden walczy, kurde. Oj, gościu. To był chyba niedźwiedź. Bo w sumie to się nawet nie przyjrzałem. Tak, to był niedźwiedź, także na spokojnie. Dobra. W sumie wyszło dobrze. W sumie, moi mili, wyszło dobrze, tylko to pokazuje nam, że teraz <laughs> przydałoby się Są ciężko ranni i zginą, jeżeli nie zbudujesz uzdrowiciela. Nie zbuduję, także niestety część ludzi zginie. Nie mamy na to zbyt dużego wpływu. 26 robotników, co pozwala nam zaimplementować gdzieś tam pole na przyszłość sobie już wyznaczyć miejsce, w którym będzie się znajdować. Zrobimy to w tym rejonie gdzieś. Tu zostawimy jedną przerwę. Mogę to tak zrobić? Ponad maksymalny rozmiar. Ok, 11 na 7. Dobrze, niech tak będzie. Tutaj to zrobimy z tego względu, że jest to jednocześnie dość blisko osady, tak? A tutaj raczej nie zamierzam budować osady mieszkalnej. W sensie no rejonu mieszkalnego, wiecie o co chodzi. Mieszkaniec umarł. Niestety, jeden mieszkaniec, Solany. Solany? Ropiejące rany. Solany miała ropiejące rany. Hehe. No dobra. Niech będzie. Patrzyliśmy na Solany. W sumie. O proszę, zabawa. Mamy to. Świąteczny słup. Czy wy jesteście w stanie już podnieść się rodzaj żywności? 2 sztuki. Nope. Tego nie mamy jeszcze. 5 miesięcy, moi mili. Rzepa już została zebrana, także to nam nie pomoże. Tutaj mieliście pielić. I w sumie... Okej, szacowane plony. Niedobrze, bo mamy dość mało żarełka. 6 miesięcy, pół roku. To nie jest tak dużo, jakby się mogło wydawać. No ale dobra. Póki co nie jest źle. Może zadbamy o kolejnych zbieraczy. Bo w sumie mamy z czego zbierać. Kwestia tego, jak to później przetransportować, żeby to miało ręce i nogi. Ale dobra, jeszcze jeden zbieracz nam dur brzuszny. Znowu coś kurde z tą wodą. No na to nie mam wpływu póki co, niestety. Większego. Nie mogę ulepszyć choćby studni. Ale dobra. To, co chciałem zrobić, to jest przede wszystkim, gdzie jest ten ziomek, który ma zbierać. Produkcja żywności to pewnie będzie. Piekarnia dalej. Nie, już chyba powstała. Tak, piekarnia powstała, także jest w porządku. Budynek arborysty to może być fajne, bo dzięki temu nie będziemy mieli, nie będzie problemu, jeżeli chodzi o Dostarczanie witamin do naszych ludzi. Pytanko. Płodność 49, a tu jest płodność dużo wyższa. Okej. Dobrze, 98% dalej mnie satysfakcjonuje. To nie jest problem najmniejszy. Zróbmy to jak tak w tym miejscu może. Dobra. Kurde, ale to też potrzebuje desek. To nie. To nie, nie, nie. Tylko kurde, to pomogłoby ze szkorbutem. Aczkolwiek szkorbutu jeszcze nie mieliśmy. Szkorbut jest, jak nie mamy witamin odpowiednio dużo w naszej diecie, ale no to już jeszcze nie jest ten poziom rozwoju. Stodoła. Stodoła też by się przydała, ale też cholerne deski. Wszystko potrzebuje cholernych desek, moi mili. No dobra, będzie trzeba nad tym popracować w przyszłym odcinku prawdopodobnie. No już raczej nie w tym, bo i tak rok się chyli ku zakończeniu, chyli ku zachodowi. Wiecie, o co chodzi. Dobra, nie dręczcie mnie, proszę. Okej, tutaj zrobimy sobie jeszcze dróżkę. Coś, kurde, FPS-y mi znowu spadły. Bardzo niskie są. O, to dość mocno mnie zastanawia, dlaczego tak się dzieje. No dobra, jeszcze chwilę posiedzimy. Dobra, powinno być trochę więcej. Okazało się, że w ustawieniach trochę rzeczy mi się poprzestawiało. Najpierw, kurde, w programie, którym nagrywam, coś się zepsuło, bo dźwięku nie chciało nagrywać. Później teraz w samej aplikacji Farthest Frontier. Dziwna sprawa. No ale dobra, jest generalnie w porządku. Dziecko dorosło, kolejne dziecko dorosło, bardzo fajnie. Mam już 96 mieszkańców, czyli będzie trzeba zadbać, no, w pierwszej kolejności o tą szkołę, a dalej o większą ilość pożywienia. Co tutaj mamy? Wóz magazynowy. Okej, jeden wyzdrowiał. Fajnie, to mi się podoba. Dur brzuszny. Kurde, chyba z tą kompostownią coś jest nie tak. Najniższa płodność, dobra. Ale ty gościu zbieraj. Zbieraj, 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 bo kurde, nie wiem. Coś tu nie działa. Mieszkaniec umarł. Z powodu choroby, czyli duru brzusznego, czyli na to też można umrzeć, o dziwo. Nie wiedziałem, że można. Szkoda. Trochę szkoda, ale trudno.
Tak też bywa. No i proszę, kolejny. Czy gdzieś coś z wodą jest nie tak? Albo z wodą, albo z tym kompostownią. O, zobaczmy. Jeżeli chodzi o samą kompostownię, magazyn to będzie, czy nie? Produkcja żywności. Tu. O. No kurde, strasznie dużo mi to da, bo będzie minus na minusie mocno. Mocno na minusie będzie wtedy. Może tu, nie wiem, gdzieś tu postawię kolejne, ale no też będzie daleko musiał chodzić, żeby to jakoś zadziałać. Także jak będziecie mieli informacje, z czego to może wynikać, tak? To oczywiście dajcie znać, bo źle się dzieje. Gówno się przelewa. <laughs> Przepraszam najmocniej. No ale wiecie, chodzi. Czemu nie mogę tego kliknąć? O proszę, nawet nie mamy wytwórcy strzał, nie mieliśmy przez chwilę. No ale się udało to nadrobić. No cóż, nowy rok, 11 już jest, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia, hej, cześć i czołem, pa!